Witajcie na kanale Gra na Kompa, ja jestem pabellus, to jest kolejny odcinek Shop Simulator Supermarket. No i proszę Państwa, yy, widzimy tutaj, jak się pięknie te My Muesli yy, uzupełniają. Bardzo fajnie. No, oczywiście w pewnych odstępach czasu, to są trzy półki zamiast czterech. No ale to przez ten ekran, żeby, żeby on mógł być taki, no powiedzmy, efektywnie wykorzystany. Dobra, co my tutaj mamy? Chusteczki papierowe, papierowe mamy przyprawy, yy, pieczarki by trzeba było domówić. Papier toaletowy jest. Ok. Tutaj jeszcze jakaś przyprawa. Ona się nie zmieści na półkę. No nie. Yy, dobra, pieczary, bo to jest teraz temat, yy, można powiedzieć, główny z uwagi na... Mm, na fakt, że my musimy tych pieczarek troszeczkę sprzedać. Wiecie co, ja wezmę dychę. Jeszcze sto sześćdziesiąt cztery sztuki trzeba tego sprzedać. I zobaczmy. Mm, cena zakupu dla woda niegazowana wróciła do normy. Tutaj jest yy, ceny rynkowe. Ja miałem przerwę od poprzedniego odcinka w nagrywaniu, więc ja muszę sprawdzić tę pizzę. Pizza, nie, no pizza to pamiętam, ale ta, ta wołowina. Jak to tu... Wy... A, no właśnie. Yy, sześć pięćdziesiąt. No to ładna teraz przebitka jest. A profilaktycznie to i pizzę mogę sprawdzić. Czemu nie? Yy, cztery sery to były. No to tak, to, to tak jak domyślałem się. Uzupełnimy pieczary. Eksilowe grzyby. O, jeden grzybek. Tu troszkę więcej. No i tutaj, czy, czy ja wykończę tę skrzynkę? Chyba nie. No właśnie. Dobra. To te pieczarki niech leżą sobie tutaj. O, w ten oto sposób. Yy, mogę otworzyć przecież sklep. No nie, nie, nie tego, nie, nie musi być zamknięty. Jak ja tu sobie zdejmuję z palety, to już niech tam coś się dzieje, niech tam handlują, nie? I teraz dlaczego ta pieczara, ten grzyb eksilowy jest yy, tak ważny? Że widzisz eksilo, <laughs> masz ważnego grzyba, kuźwa. <laughs> Chodzi po prostu o tę kolejną licencję, żyzna ziemia. Tam jest ziemniak. I żeby to odblokować, to my musimy określoną liczbę pieczarek sprzedać, aby można było wykupić tę licencję. I dokładnie yy, <clears throat> i dokładnie jest to sto dwadzieścia pieczarek, a sprzedaliśmy dopiero dwadzieścia osiem. Także jeszcze trochę przed nami. Ja bym szybciutko przejrzał te owocki.
Yy, to wszystko powłączane jest, oprócz pieczarek oczywiście. W napojach yy, to już wszystko jest powłączane. Tak ładnie się sprawiliśmy, że, że elegancko to poszło. Papier toaletowy włączony, pizza także każda. No więc gitara. Tak sobie tu działamy. No i dobra, ja mam klientkę przy kasie, yy, o proszę, kola yy, i do zagrychy yy, grzyb. No i dwa pięćdziesiąt płaci. Także no to tak. Szału nie ma. O, jasny gwint, czekajcie, bo to widzę poduszki jeszcze. O, ty synu, te ajko. Eee, już, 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 już. Gdzie to w standardzie było chyba? Tak. Zamówmy. Też zdychę wezmę. O, chociaż, no dobra, wezmę zdychę, bo ich jest tam pięć. A one schodzą, więc z tego co widzę, to niebawem już będzie można ogarnąć ten temat, żeby wziąć i, i, i automatycznie je zamawiać. Dobra, ludziki kupują. Pan, przepraszam bardzo, to <clears throat> coś by chciał? Ty, kuźwa. A to do mnie stoją. E, dobrze, już, już biegnę. Poczekajcie. Nie, nie, nie denerwujcie się, ja już, ja już biegnę, już, już załatwiam ten temat, ja po prostu muszę tutaj podusię wyrzucić, no. O, no i już, o. Także widzicie, no poduszki całkiem, całkiem nieźle się sprzedają. Dobra, już biorę się za to. Resztę poduszek później uzupełnię. Może coś tam jeszcze zejdzie. Pan gotóweczką płaci, ale reszty nie chce. Dobra. A pani kartą trzydzieści sześć osiemdziesiąt, proszę uprzejmie. Się pan wysypał z tym. Eee, dobrze, ogarnijmy temat i pan tutaj pięćdziesiąt centów reszty. Dziękuję panu. Ktoś jeszcze do mnie? Czy mogę już uciekać? Bo ja tu podusie muszę wyłożyć. Także mamy troszeczkę zapasów na tym, na magazynie. Na razie, na razie tych poduszek wystarczy. Jak mi przez chwilę przeszło przez myśl, że można byłoby przykładowo ten, ten drugi pion półek też poduszkami zawalić, ale no bo potem to, to, to można było, można byłoby je po prostu podmienić najzwyczajniej w świecie. Cholera, ja znowu wziąłem pełny karton, a zapomniało mi się. A nie. Dobrze, przepraszam, bo ja myślałem, że tu stoi karton z, otwarty z chusteczkami. Musieliśmy to wykorzystać. Natomiast tutaj te, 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 tę jedną przyprawę mogę wyrzucić na półkę, bo to stoi taki samotny. Nikomu niepotrzebny.
No i tutaj jeszcze mamy. A klient czeka przy kasie. No to, to dobrze, no. Gruby, przesuń się, bo kuźwa, to szerokopienny jest. No dziękuję. <laughs> Gruby, przesuń się, on się przesunął. Cholerka. Ach ty. Znowu mi jedna sztuka została. Dobra, panie starszy, dzień dobry. E, już obsługuję, już, już proszę, już liczę pana. Proszę się nie denerwować. Mm, osiemdziesiąt centów, dziękuję bardzo. <clears throat> Kto tam jeszcze? O, panie, spokojnie, kuźwa, panie, spokojnie. Ja nie, ja, ja, ja poczekam. Nie? Dolar osiemdziesiąt. To już jest koniec? A jak pójdę, to zaraz ktoś przylezie. Już takie chujtaje. No, a nie mówiłem? A nie mówiłem? Dobra. I pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt. Proszę bardzo. No dobra. Panienki do mnie tutaj idą? Nie. Nie. Pan starszy? Nie. Dobra. To teraz ci, co przyjdą, to będą czekać. Idziemy poduszki uzupełnić. No kurde, schodzą te podusie. Nieźle schodzą, naprawdę. A klient czeka przy kasie. No to mam to w dupie. Panie, teraz pan będziesz tutaj czekał do usrania śmierci. Ja, jak, jak, jak byłem na kasie, to trzeba było przychodzić. Dobrze, chłopaki sobie pobrali dziewięćdziesiąt pięć dolarów yy, wypłaty. Dniówki. A my liczymy dalej. Dobrze. Yy, aha, bo pan, pan gotówką. Yy, siedemdziesiąt centów. O, ta z niezłym tyłkiem przyszła. Cztery sery to dobry wybór, bo jest droższa. Okej. Dobrze, ja bym zerknął, czy, czy, czy jak my tam stoimy z, ze sprzedażą tych poduszek. Yy, trzydzieści pięć sztuk jeszcze. No to kurde. Będziemy mieli spokój. Tak, weź sobie podusie, a ty chusteczki wzięłaś. No i do mnie nie przyjdzie, ty patrz, na kasę, widzisz? Widzisz, kuźwa, no? Weź, to jest. To jest dopiero babsztyl.
Ale dużo bierze. To dobrze, to dobrze. Swoją drogą widzę, że ta mechanika tutaj tych klientów, proszę zauważyć, jest dokładnie na tej samej zasadzie co w Supermarket Simulator, czyli oni nie robią tych zakupów z sensem. Chodzi mi o to, że idziemy pizza, no dobra, to, to jest pizza, dobra, ale popitka jest też, o no to rzeczywiście przydałoby się czymś popić tę pizzę, to kola, nie? I, i, i tutaj patrzymy, o jaka fajna promocja na poduszki, no to bierzemy, nie? I tak dalej. Nie. Oni wezmą tutaj, przyjdą jeden produkt, tam pójdą w drugi koniec, drugi produkt, wrócą się tutaj po trzeci i tak, wiecie, wiecie o co chodzi, nie? Dokładnie tak samo jest Supermarket Simulator, czyli oni mają, jak tu wchodzą, już z góry zaprogramowane to, co, to, co chcą kupić. No i tak to realizują w kolejności, nie? No bo to, że mają zaprogramowane, to okej, ale kolejność tego też mają już ustaloną z góry. Także takie rzeczy. Tu jeszcze jeden klient, a nie, on wychodzi, dobra. Czyli my możemy zamykać dzień. Zobaczmy ilość klientów. czterdziestu ośmiu. Pamiętam, że poprzednio mieliśmy chyba w poprzednim odcinku czterdziestu sześciu w tym drugim dniu. Więc znowu najwyraźniej się zwiększyło o dwóch klientów. No to dobrze, to dobrze. Tym lepiej dla nas. Zobaczmy, jak stoimy z pieczarkami. Ile tego się sprzedało. Jeszcze sto czterdzieści pięć sztuk musimy sprzedać, także no oj, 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 to jeszcze daleko, daleko. Natomiast podusie Aiko, czy Aiko, tak, jeszcze trzydzieści. Jest szansa. Zobaczmy, tutaj wszystko jest, no bo to już się automatycznie uzupełnia, więc z, z tym nie ma problemu. Tutaj, tutaj to wszystko, dosłownie wszystko się automatycznie uzupełnia. Owocki też oprócz yy, yy, i warzywka, oprócz pieczarek. Pieczarki my musimy ogarniać. W porządku. Napoje też wszystkie się ogarniają i pizzę ogarniają, więc tak na dobrą sprawę to my zajmujemy się tylko poduszkami, chusteczkami i grzybami Exilo, nie? Yy, cena rynkowa pizzy to już sprawdzaliśmy, karma dla psów sprawdzaliśmy i tu już nic więcej się nie zmienia, więc my możemy otwierać, a w międzyczasie uzupełnię grzyby. Zobaczcie, jak ja dbam o te grzyby Exilo, kuźwa. Widzicie? To, to, to. On się opieprza, bo twierdzi, że ma stresującą pracę. No wierzę, wierzę. Yy, praca w sklepie nie należy do łatwych. No ale ile można? Ja już ma nawet napisałem tam w komentarzu, bo coś komentował. Gdzie ty się, synu, podziewasz? Ludzie tęsknią za tobą. A on, kurwa, nic. Taki jest bezczelny. Czy nieszczelny? Cholera wie. A nie, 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 nie. Najpierw ten.
Dobra. Na razie z tymi chusteczkami to, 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 to zluzuję. Przyprawy. A, to nie wszystko, to jeszcze przyprawy, tak? Przyprawy jeszcze. Swoją drogą. Dobrze, ja klientkę obsłużę, ona jedną pizzę to taki, taka rozgrzewka, tak? <clears throat> Przed tymi e, większymi e, produktami. E, zerknijmy na te przyprawy, bo jeśli już możemy je włączyć, ja o nich zapomniałem, ja tak powiedziałem, że wszystko mamy zautomatyzowane, ale, ale nie przyprawy, no właśnie. Tutaj jeszcze masa tych przypraw e, musi być sprzedana, aż dwieście dwadzieścia, to jest dużo. A nie mogę powiedzieć, żeby one tak super schodziły. Więc to, to nie schodzi, to nie schodzi tak superancko. No przykładowo poduszki lepiej schodzą. No ale dobra, damy sobie radę. Ile obsługiwać? <laughs> Jeden samotny grzyb został w skrzynce. Taki. Boże, nikt mnie nie chce wziąć do buzi. Ale dlaczego? Czy ja jestem pomarszczony? Jedź do kumpli. Styknijcie się grzybami. Eee, już biegnę, proszę pana. Proszę bardzo. Hop, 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 ciup. Dobrze, trzydzieści dwa dziesięć. Dziękuję panu bardzo uprzejmie. Panie Łysy, gdzie... Co? Panie Łysy, kuźwa, to ten system parkowania mi się naprawdę szacun. Powiem tak, kurwa, jakbyś pan na trzy parkował. Do, do tego taśmociągu. Dobrze. Eee, trzydzieści centów. Dziękuję bardzo. Wszyscy, kurna, zadowoleni. Trzeba by było im coś odpierdzielić, żeby taki minka zrzedła. Wydaje mi się, że tutaj chyba jeden karton podusi wejdzie. No jestem bardzo ciekawy, czy po tym dniu e, uda się włączyć te automatyczne, e, automatyczne zamówienia. E, tam trzydzieści tam było, nie? E, a jak podusie tutaj stoją? O, tutaj też jeden karton wlezie. No to proszę bardzo. Klient czeka przy kasie, no to ja muszę bieg, pobiec. Dzień dobry panu. Już. Podusie może pan by wziął, co? dwadzieścia centów. A panienka co taka nie, no, nie, nie, nie tego nie mrawa i pani, panienka nie mruga? O, ta z niezłym tyłkiem przyszła do mnie akurat do kasy. No proszę bardzo, to święto lasu, kuźwa. E, dobrze, chodź. Kurwa, nie wytrzymię z nią. Zawsze, no, no przyjdzie, dobrze, ale zawsze weźmie taką drobnicę, że to się człowiekowi po prostu odechciewa, no.
Weźmy poduszki. Eee, wyżyjmy się na nich. Aha. Tak, bierzcie, bierzcie. Bierzcie z tego wszyscy. Dobra, przekroczyliśmy dziesięć koła. Zobaczmy, jak z tymi podusiami stoimy. Ile to tam jeszcze trzeba sprzedać? Się nie może chłopak doczekać. O, jeszcze dwadzieścia. No ale to nie, to się nie uda. To, to troszkę za dużo. Aczkolwiek, no bądźmy dobrej myśli. Jest dopiero godzina dziewiętnasta. No ale tak czuję, że raczej, raczej z tego nic nie będzie. Aha, trzydzieści jeden siedemdziesiąt. Aha. No nie biorą tych poduszek. <clears throat> No i tutaj nie trzeba panu reszty wydawać. No dobra, no widzę, że będziemy musieli jeszcze tam pohandlować ze dwa dni, powiedzmy. Kurna, mnie pani wystraszyła, z przyczajki tak mnie pani wzięła. Z partyzanta tak zwanego. No co tak, co tak malutko? <clears throat> osiem pięćdziesiąt. Dziękuję. No i co to tam jeszcze? Ja widzę, że nie tylko do mnie z drobnicą przychodzi. Tam e, kumpli, kumple też mają ten sam problem. <coughs> No ale tu jest wolne. Panie Łysy, zapraszam, tutaj jest wolne, no. Się panience e, <clears throat> spodobało tutaj. Najwyraźniej. trzydzieści dziewięć czterdzieści. Dziękuję. No dobra, no jeśli chodzi o poduszki, to tu nic nie wlezie więcej. Bierzcie, bierzcie. Gruby poduszkę sobie dobierz do tych chusteczek. Żebyś nie obsmarkał y, tej poduszki. O, bardzo dobrze panienka tutaj robi. Elegancko. Prawie jedenaście tysięcy. Jak my stoimy z tymi ekran, ekranami, bo dawno nie patrzyliśmy. dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery. Co one mają, kurwa? Limit? O, dziewiętnaście. Ty nie przyciągasz tutaj, kuźwa, za bardzo tych klientów, powiem ci szczerze. No, z taką aparycją. Uśmiechnij się może troszkę, co? Ty wyglądasz, kurna, jak, jak ten, jakbyś miał chorobę sierocą.
Klient przyszedł, kuźwa. Ty, jak on to robi? Rąk nie odrywa od kolan, a towar się skanuje. O, ale Harry Potter, ty. E, <clears throat> panienka by tutaj przyszła, tu jest wolne. O, tam pan, o, pan to już nie, ale panienka by tutaj przyszła, jest wolne. No, kuźwa. Dobra, słuchajcie, oni już sobie tam poradzą najwyraźniej, a ja bym zerknął może... Yy, gdzie ja bym zerknął? Tutaj mógłbym zerknąć do roślinek. Już dawno tu nie byliśmy. Tutaj taka doniczka jest, tutaj taki kwiatuszek, nieśmiertelnik. Aha. Dobra, to możemy taką doniczkę przykładowo kupić i ze cztery takie nieśmiertelniki. To nie jest drogie. Tutaj mamy ogród, mamy jakiś płotek, mamy jakąś ła- o, ławeczkę bym kupił. Kamienny obrzeż. Ależ na co mi to? Do czego by mi to miało służyć? Ciekawe. Dobra, i tutaj są ściany i podłogi. Można by ściany pomalować i podłogi. E, a jakiego my koloru mamy w ogóle? Aha, takie. Takie. No dobra. Zerknijmy, cośmy kupili. To jest nieśmiertelnik, to nie wiem. Do, dobierzmy się do doniczki. E, to, to będzie nowa roślinka, proszę Państwa. O, jak trafiłem pięknie, a napisu nie widziałem. To będzie nowa roślinka. Taką, taką doniczkę tutaj e, umieścimy. I do tego byśmy tego nieśmiertelnika tam wsadzili. No to, to będzie... Jak to wygląda? Aha, to taki jest kwiatuszek. Dobra, ale tutaj nic nie ma w tej, w tej, w, o, w tej takiej. To też się da? Przykładowo? Zobaczmy. No da się. O. To widzicie, to tutaj też no, będzie ładniej to wyglądało. Tak, tak mi się wydaje. No, oczywiście panie tutaj mają większy zmysł e, estetyczny. Więc e, proszę mnie nie karcić za bardzo. Ja jestem tylko zwykłym, prostym facetem. Dobra. No mamy nowe roślinki. Nawet no, nie wiem, z punktu widzenia faceta ładnie to wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie związane z pozostałymi aspektami, to poduszek... Yy, czekajcie. Do standardowego musimy iść. Poduszek mamy jeszcze sprzedać czternaście. O, no to jest szansa, że w kolejnym dniu tak się stanie. Ale to jeszcze musimy troszeczkę się pomęczyć z tym. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie łapki w górę, zostawcie suby. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.